Cześć, z tej strony Monika z portalu Strefa Cukiernika. W dzisiejszym nagraniu chciałabym Ci pokazać, jak w dosłownie kilku krokach możesz zainstalować aplikację Strefa Cukiernika na swoim iPhonie. Wejdź na stronę strefacukiernika.pl. Następnie stuknij ikonę udostępnienia, znajdziesz ją na środku w dolnej części ekranu. Następnie stuknij do ekranu początkowego. Zatwierdź dodawanie aplikacji, stukając Dodaj w prawym górnym rogu ekranu. Od teraz aplikacja jest dostępna na ekranie głównym Twojego urządzenia. Otwierając aplikację po raz pierwszy, wymagane jest ponowne logowanie. Zaloguj się, używając adresu e-mail i hasła, które zostały podane podczas rejestracji. Ok, na dziś to tyle. Dziękuję za Twój poświęcony czas i do usłyszenia.